Byłem ostatnio w miejscu, gdzie widziałem mnóstwo klawiatur. Naprawdę było tego setki. I niektóre były tak odjechane, że nigdy w życiu czegoś takiego nie testowałem. Postanowiłem wybrać najciekawsze i pokazać wam to, co zrobiło na mnie największe wrażenie. Wybierzcie wy, która waszym zdaniem zasługuje na miano największego sztosa. Piszecie w komentarzu numerek klawiatury, którą wybieracie i zobaczymy, która jest największym bangerem. Patrzcie tą klawiaturę, nim ją do was podniosę, to zobaczcie ją tak, jakby leżała na biurku. Ile tu się dzieje rzeczy. Widzisz to, jak to się przesypuje? Lądowanie na Marsie. Robi to wrażenie, ale słuchaj, czy to jest stary wygodne, że no kurde, nie jest miękkie, nie jest miękkie zdecydowanie. Koszmar Smartiego taka podkładka, ale mamy ekranik, mamy... O, fajnie, fajnie to brzmi. Mamy switcha Gaterona. Ta klawiatura waży 3 kg. To wszystko jest metal. Nie zegniesz nawet. Uuu. Takiego systemu nóżek jeszcze nie widziałem. Podnoszę jedną, podnoszę drugą. O, jest podniesiona. To jest na magnes. Po prostu spinner. Taki, żeby się zrelaksować. To nie spełnia żadnej, totalnie żadnej funkcji. Can you do this? I don't think so. Jak to pracuje? Bardzo fajny, bardzo fajny dźwięk. Jeszcze jest joysticzek na górze, który może spełniać zadanie myszki. Nie będzie to najtańsza klawiatura, bo kosztuje około $500, czyli tak plus minus 2000 zł. Czy ta klawiatura zasługuje na miano najbardziej odlotowej? Czeka na wasz głos. Jak widzicie, tutaj mamy większy wybór tych klawiatur i zaraz kilka wam pokażę, ale to pierwsza z nich, firma Valkyria, znana bardziej w Polsce z produkowania sprzętu komputerowego, takiego jak obudowy i chłodzenia, ale widzicie, robią też... O, ale to dobrze brzmi, aż się zgubiłem w tym, co mówiłem. Spytacie, czy to jest z jakiegoś anime? Ja się dowiedziałem, słuchajcie, to nie jest z anime, to są postaci stworzone przez firmę Valkyria i każda postać ma swoją klawiaturę i swoją historię w ogóle. I ta klawiatura właśnie reprezentuje Valkyrię. Ta jest Merlin na przykład. O, zobaczcie, dbałość o detale też tutaj jest bardzo duża, bo tutaj mamy też pełną grafikę z metalowym tutaj jeszcze takim akcentem na dole. Nóżki dwustopniowe. Tutaj, jak widzimy, klawiatura jest bezprzewodowa. Mamy tutaj dongiel, mamy pod USB-C przełączenie na Bluetooth czy 2,4 GHz i nawet Windows Mac. Możemy sobie pod MacBooka taką klawiaturkę ogarnąć. Uuu, ale fajnie to wygląda. Jest nawet napis Cherry. No, ale dbałość właśnie o te różne elementy, każdy praktycznie przycisk jest w jakiś sposób wyeksponowany, zwłaszcza te najważniejsze, Shift, mamy tutaj funkcyjny, strzałki są inne niż klasycznie. No, Dajcie znać, co myślicie. Ta klawiatura naprawdę wygląda mega ciekawie i nie ma już tego elementu anime, więc jeżeli ktoś nie lubi anime, no to myślę, że to będzie bardziej w ich klimacie, bo to dalej jest Valkyria. Nie ma na keycapach żadnych fontów. One pojawiają się dopiero tutaj pod spodem, ale przez to designersko wygląda to naprawdę zajebiście. Mamy różne kolory, kolorystyka wygląda mega spoko, ale patrzcie spód. Jest to wprawdzie plastik, ale naprawdę dobrze dopracowany. Nie dość, że ta grafika jest ładna, to jeszcze mamy takie wyżłobienia, co sprawia, że jeszcze bardziej to robi wrażenie. Element takiego metalu, który ma chyba tą konstrukcję, no raz, że trochę ma być ładniej, dwa, że ta konstrukcja ma być po prostu trochę dzięki temu jest stabilniejsza. To też jest wireless, więc mamy przełącznik na Bluetooth, mamy przełącznik na Wi-Fi, mamy dongiel, miejsce, żeby się nie zgubił i USB typu C. Posłuchajmy, o, patrzcie, podświetliła się. No, jak jeszcze dodać zielone podświetlenie, to pytanie, czy za dużo, czy właśnie przełamać tą zieleń może czymś, ale mega crispy też, kurde, ale dobre switche tutaj zawsze pakują, na Computexie pokazują, naprawdę wszystko brzmi przyjemnie. Szalone projekty, tych jest tutaj mnóstwo. Jeżeli ktoś nie lubi różu, no to na pewno nie będzie fanem tej klawiatury. Ona ma podobne rozwiązania, co inna, którą pokazywałem, chociażby ten metalowy tył. Patrzcie, spód, kolejny raz bardzo rozbudowany, z pełną grafiką. Mimo że klawiaturę kładziemy tutaj i w zasadzie nie widzimy tego, to jednak jest dbałość o te detale i można by to nawet postawić na półce. Jest RGB, RGB no przy tym oświetleniu ciężko też jednoznacznie ocenić, ale myślę, że jest dobre. Ale te fonty, co się stało z tymi fontami? Te fonty wyglądają tak, jakbyście wzięli normalny font i nadmuchali. To też jest pełna klawka, więc tutaj te elementy, ale nie było tego, nie było pokrętła i nie było ekraniku. Ten ekranik, powiem szczerze, nie wygląda jakoś tak super imponująco w swojej jakości, jest to jakiś taki LCD, ale chyba nie na jakichś wyższych lotów. To co? Może różowa bestia? Słuchajcie, to jest coś zupełnie z innej beczki niż dotychczas i może by powiedzieć, czy to w ogóle jest mechaniczne, bo wygląda bardziej jak maszyna do pisania, tylko taka bardziej nowoczesnej wersji, ale jest mechaniczne. Nic specjalnego, szczerze, bardzo cichy, to muszę powiedzieć. Tutaj mamy podkładkę pod nadgarstki, która, widzicie, jest na stałe. Aha. Z boku to wygląda tak, tu jest podświetlenie, nie jest bezprzewodowa, nie ma też oplotu. Przykuwa wzrok, ale czy... No wy oceniacie, ja nie oceniam, ja tylko opisuję. Dobra, może to was przekona. Patrzcie to, jaki, no można powiedzieć taki sweetaśny look, ale nie kolorystyka jest najważniejsza w tym wszystkim, tylko to, jak to zostało wykonane. Słuchajcie, to jest plastik, ale one są, te keycapy są obudowane jakby w takim plastiku. Dość charakterystycznie to ta klawiatura właśnie świeci się takim własnym blaskiem. No, jest shiny. Pytanie, jak długo to się utrzymuje i czy przez użytkowanie to się nie ściera, czy to no nie traci na wyglądzie. Niestety spód tutaj mnie trochę zawodzi, bo nagle okazuje się, że to jest zupełnie jakby inna klawiatura. Ktoś tu chciał oszczędzić po prostu na tym elemencie.
Ale dziwnie. Linearne, redy. Może to jest ta klawiatura? Męska, co? Lubicie niskoprofilowe klawiatury? No to macie taką metalową, cała metalowa klawiatura. Naprawdę wygląda ciekawie. Ten spód wygląda jak takie, wiecie, jakbyście zajrzeli trochę do wnętrza tej klawiatury i zobaczyli, ten backplate był odwrócony w drugą stronę. Jest taki wpadający w róż ten backplate. Kurde, kolorystycznie bardzo specyficzna, ale cieniutka i przede wszystkim czuć tą wagę. Zobaczcie, rogi są zaokrąglone, więc to też sprawia, że tak przyjemna jest ta klawiatura. Ona już jest bezprzewodowa, możemy sobie łączyć Bluetooth albo wireless i też jest, może działać z MacBookami. I spód tym razem nie zawiedziemy się, tego nie złamiesz, nie ma szans w ogóle żadnych. A nóżki też są metalowe i to doceniam też, taką dbałość o detale. Dongla mamy tutaj i to jest bardzo fajne. On nam nie psuje wrażenia klawiatury, nie szpeci jej, bo jest ukryty tu pod spodem, w dodatku nie wypadnie też. Bardzo cichutka. Na mechanicznych redach, linearne, to też czuć. Piszcie, czy to jest to. Ja już nie jestem najmłodszy i takie klawiatury sprawiają, że łezka się wokół zaczyna kręcić. Patrzcie to, retro, retro. To naprawdę wygląda jak moja stara klawiatura, bo jest biała, ale ktoś powie, to jest biały, no właśnie, bo to jest taki wymęczony biały, brudny biały. Kojarzy mi się trochę z klimatem Commodore, kojarzy mi się z klimatem właśnie starych gier. Ten plastik jest na wysoki połysk, to się ze sobą, kurde, łączy, a jest to mechanik. Nie znam tego producenta. A jest wireless, jest wireless. Tutaj mamy przełączniki Mac, Windows i pod wireless Bluetooth albo 2,4 GHz i tutaj schowany jest ten element zwany przez nas donglem. Trochę się ugina, trochę się ugina, bo jednak tu jest ten plastik. Oj, trzasnęło. Oni patrzą na mnie. Pewnie starsi widzowie będą głosować na to i będą komentować, ale może do młodszych też trafi. Dajcie znać, czy to jest ta klawiatura, ten old school? Dobra, dziwnych rzeczy ciąg dalszy. Czy ktoś z was widział taki rodzaj klawiatury? Słuchajcie, to jest też ciekawe. Jest to TKL-ka po prostu. Jest naprawdę ciężka, mimo że jest cała plastikowa, to jest bardzo gruby ten plastik i jak ja bym chciał... O, trochę chrupnęła. Fonty zrobione na żółto, co jest ciekawe, że pokolorowali font. Przyjemnie się wciska. Przyjemnie się wciska to pokrętło i pewnie tutaj możemy sobie coś ustawić, potwierdzić i tak dalej. Tutaj mamy takie plexi zrobione. Nie, to jest tylko tam oświetlenia się za dużo nie ma, po prostu tam widać, że coś pracuje. Nóżki, one są jednostopniowe, ale w zasadzie dwu, bo możemy je wyjąć. Endorfi trochę robi tak, ja już ze Smartim mówiliśmy, my nie lubimy tego rozwiązania, bo można zgubić te nóżki najzwyczajniej w świecie. Jest to klawiatura, moi drodzy, po Wi-Fi, z tego co widzę. Tył też dopracowany, żółty. Mamy taki pusty dźwięk tutaj. Czy to jest klawiatura, która zasługuje na miano najlepszej? Dobra, patrzcie na to. To jest <laughs> też coś odjazdowego. Ja czegoś takiego nie widziałem. To jest klawiatura, która jest cała metalowa i łatwo to sprawdzić. Po prostu Słychać metal? Słychać metal. Ona nie potrzebuje nóżek, bo to coś, co tu jest, jest jedną nóżką. Bo zobaczcie sobie, jak sobie ją położycie, to to stoi właśnie na tym i tutaj się robi przestrzeń. Widzicie? No, <laughs> ciekawe rozwiązanie. Z czymś takim się jeszcze nie spotkałem. Podoba mi się ta czerń, bo jest taka matowa. Ten pomarańcz fajnie łamie tą konwencję tej czerni, chociaż ja nie do końca lubię pomarańcz. Jest ona bezprzewodowa. Tu macie podłączenie pod USB. Jest pokrętło. No, jest ok, przyjemne. Wciskane. To jest jak taki brąz trochę. Albo blue, blue. Co tu się kryje? Moi drodzy, to jest przykrywka i patrzcie to. Nic. Nic. Słuchajcie, to jest storage, czyli jakieś przechowalnia, czy pojemniczek? O, pojemniczek, nazwę to pojemniczek, więc jeżeli macie jakieś pierdółki albo dongla, możecie tu wsadzić i wtedy go schować, przykrywacie i nie ma. Było, nie ma. Słuchajcie, czy to jest klawiatura, która robi na was największe wrażenie? Wygłosujecie, pamiętajcie. Kolejna klawiatura z serii odjazdowych. Patrzcie tą klawiaturę. Jest to klawiatura 60%. Powiem wam, bardzo elegancka. Te keycapy są grafitowe i przez to mają taki elegancki vibe. Niebieski przycisk, chociaż jeżeli ja miałbym powiedzieć też o moich jakichś takich skojarzeniach, to trochę taki samolotowy, wyścigowy vibe, kosmiczny. No, są te nóżki tu z tyłu, plus dodatkowo tu USB, takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Jest specjalna nasadka dodana pod spód klawiatury. Proszę zobaczyć, o, tak to wygląda, jak leży. Co nam powiedział, zdradził producent, to switche. One są bardzo szybkie, bo są magnetyczne, dlatego no, jest to lepszy trochę switch niż te, które omawiałem wcześniej. Wygląda w ten sposób, producenta ja nie znaję, ale pani przekonywała, że polling rate jest naprawdę niski i że jest to do FPS-ów e-sportowa klawiatura. Głosujcie na nią, jeżeli uważacie, że to jest to. Myśleliście, że widzieliście każdy rodzaj dziwactwa, ja wam powiem, nic nie widzieliście. Patrzcie to. Jest to klawiatura specyficzna dla fanów zimy, narciarstwa, gór, taki klimat. Małe elementy na shifcie, na caps locku, na tabie, one wyglądają naprawdę super, ale <laughs> patrzcie tu, jak jest wygięta i jaką to formę przyjmuje. Prawdziwy klocek po prostu. Kaloryferek. No w zimę kaloryferek jest bardzo potrzebny. Spód klawiatury zrobiłem w ten sposób, to mi się podoba, ten akcent narciarski utrzymany i spód, dostęp do klawiatury, widzimy, co się dzieje, jak to wygląda. Bardzo specyficzna klawiatura, nie ma nóżek dodatkowych, ona jest też bezprzewodowa, możemy sobie wireless włączyć. To jest taki jakby blue, ale z progiem aktywacji, który jest bardziej odczuwalny, więc taki w brown wpadający. Klawiatura, z tego co widzę, podświetlenia raczej niestety nie ma. Czy to zasługuje na top klawiaturę? Chciałem teraz powiedzieć, że wchodzi prosty model. Pokażę najpierw od tyłu. Widzicie, dużo się nie dzieje. Nóżki specyficzne, takie, tutaj jest guma w ogóle. No, tych stożków nie wykręcicie sobie, więc na płasko ona nie będzie. Jest bezprzewodowa. To jest 60 i od razu mówię, na tej 60 dużo się nie będzie działo. Ale, no dobra, odwracam, odwracam. Gotowi?
Ale jednak dzieje się dużo. To jest 60 i faktycznie nie ma ani pokręteł, ani żadnych jakichś dziwnych rzeczy. Kurde, podoba mi się to. No ciekawe, co wy myślicie o tych nadrukach. Jak z komiksu, jak z jakiejś kreskówki. Cała klawiatura ma klimat taki kreskówkowy, trochę czugowy styl, ale no ma klimacik, ma klimacik. Zobaczmy, jak to pracuje. To nie ma koloru. To jest po prostu switch. Bez koloru. Dla mnie między redem a blue coś. Jest metalowa. Jest po prostu niezniszczalna. Patrzcie to. Nic nie wygnę. Czy to jest najlepsza klawiatura? Wygłosujecie. Mnie już nic nie zdziwi i was po tym odcinku też chyba już mało zdziwi, jeżeli chodzi o klawiatury. W ogóle definicja klawiatury została zmieniona tu kilka razy. I to kolejna klawiatura, która zmienia definicję klawiatury. Monkey style. Monkey style bym to nazwał i to bezpośrednio widać na Escape'ie, bo jest małpa. Nie wiem, czemu martwa. Tu jest banan. Tu jest banan, ale co tu robi marchewka? Carrot lock, no rozumiem, bo miał być caps lock, a jest carrot lock, jest gra słów, ale totalnie marchewka i małpa. Tu przyciski, te funkcyjne, zostały trochę zakamuflowane chińskimi znaczkami. Także mamy tutaj kanji, specjalne przyciski funkcyjne ukryte właśnie. Ma to swój klimat i podoba mi się, to jest taki reggae style. Tu mamy też oczywiście bezprzewodowość, bo jak żeby inaczej. Niestety nie zaświeciło się i tego się spodziewałem, bo jak widzicie, te fonty są tutaj wypełnione. Tył jedynie światełko, które pokazuje, jaki jest stan baterii. Mamy pokrętło, takie jak w jednej już klawiaturze było, czyli z lekkim wklęśnięciem. Pracuje to dość spoko. System, który już znamy od niedawna, bo od tego odcinka, czyli na magnesiki, ale w bardzo specyficznej formie. Widać pod spodem, co jest w środku. I teraz posłuchajmy tylko tej klawiatury na koniec. Oj, blue. Typowe blue, takie wręcz podręcznikowe blue, ale pani coś mówi. Słucham? Czy to jest wybraniec naszych widzów? Czy ona dostaje order Komputronik Gaming? Powiem wam, że masakra, tyle tego widziałem dzisiaj. Pokazałem wam to, co najciekawsze, bo było tego mnóstwo, ale niektóre rzeczy to wiecie, żadna odkrywczość i rzeczy, które normalnie w Polsce widzieliście na pewno, więc nie ma sensu po prostu bawić się w takie rzeczy, no bo, ale mnóstwo tego przeklikałem, także chyba będę miał odciski na dłoniach.